Buddyjskie orędzia numer 1. Ofiara dla Buddy musi być doskonała, a nie śmieciowa. Mnichy buddyjskie klękają przed Buddą, ale składają mu śmieciowe ofiary. Dają mu jedzenie, ale to nie jest żadna ofiara, tylko głupota, to nie jest żaden szacunek, tylko głupota. To, co się dzieje w buddyzmie, bardziej przypomina dobry kabaret niż szacunek dla Buddy. Jak powinna wyglądać ofiara dla Buddy? Powinno się złowić płetwala błękitnego i torturować go najgorszym bólem, bo im większe zwierzę, tym silniejszy odczuwa ból. Powinno się opracować technologię wywołującą klasterowy ból głowy lub przyczepić specjalne urządzenie na płetwala błękitnego do torturowania go, albo powinno się budować ogromnego mosiężnego byka i wsadzić płetwala błękitnego i później pod bykiem rozpalić ogromne ognisko, albo powinno się wybudować ogromne opalarki i przypalać nimi żywego płetwala błękitnego, wtedy będzie to ofiara doskonała dla Buddy. Dla Buddy należy się największa i najdoskonalszą ofiara. Mimo że Budda nie był Bogiem, to zasługuje niewyobrażalnie wielką cześć i na niewyobrażalnie wielki szacunek, jednak nawet torturowanie płetwala błękitnego najgorszym i najbardziej bolesnym sposobem nie jest wystarczające. Torturowanie płetwala błękitnego powinno być wykorzystane jedynie jako ofiara dla Buddy. Jeśli chcemy wyeliminować cierpienie, powinniśmy znęcać się nad zwierzętami ze szczególnym okrucieństwem poprzez przypalanie żywych żab i innych żywych zwierząt. Im więcej uczynimy cierpienia wobec zwierząt, tym mniej cierpienia będzie u ludzi, tak nauczają ukryte nauki Buddy. Kto chce pokazać szacunek dla Buddy, niech torturuje duże zwierzęta w najbardziej bolesny sposób. Chrześcijaństwo uczy, że tylko krzyż daje zbawienie i tam wymyślili sobie bajkę o Jezusie, ale ten, kto tworzył tę bajkę, był bardzo inteligentny. Oczywiście nie było żadnego Zbawiciela, a Jezus jest tylko postacią wymyślonej bajki i nigdy nie istniał, ale zobaczcie, jak cenne wskazówki daje ta bajka. Oczywiście nie ma żadnego Boga, ale Budda był tak wspaniałym człowiekiem, że zasługuje na największy szacunek.
Chrześcijanie mają Andrzeja Bobole za świętego, który złożył ofiarę z cierpienia dla istoty, która nie istnieje, ale gdyby torturować płetwala błękitnego torturami, jakimi był torturowany chory psychicznie Andrzej Bobola, to by to była doskonała ofiara dla Buddy. Stanie lub klękanie to żaden szacunek. Ofiara dla Buddy musi być doskonała, a nie śmieciowa jak jest teraz, a chore prawo zabrania znęcania się nad zwierzętami, to jest chore, trzeba mieć doszczętnie nierówno pod sufitem, żeby zabraniać człowiekowi znęcania się nad zwierzętami. Żadna ofiara pieniężna ani ludzka nie może się równać z dobrami, które pochodzą od Buddy. Dopóki ludzie zrozumieją, że znęcanie się nad zwierzętami ze szczególnym okrucieństwem jest jedyną drogą do wyjścia z cierpienia, cierpienie na ziemi będzie i będzie się powiększać. Mimo że Jezus był postacią wymyślona, to uważam, że jest dużo prawdy, czyli jeden zwierzak torturowany w niewyobrażalnej gejennie mógłby złożyć doskonała ofiarę za grzechy ludzi i na ziemi nie istniałoby cierpienie, ale też należy podkreślić, że nie było żadnego Jezusa Zbawiciela, bo gdyby Jezus zbawił ludzi, to na ziemi by nie było żadnego cierpienia, dlatego bajka o Jezusie pokazuje, co człowiek powinien uczynić, żeby zmienić świat na lepsze.